Dzika przyroda w sercu Europy. Położenie Polski w środku Europy, między morzem a górami, na obszarze wielokrotnych zlodowaceń, przyczyniło się do powstania dużej różnorodności krajobrazów i ekosystemów. Przykładem takiego zróżnicowania są m.in. lasy. Obecność w Polsce dużych obszarów leśnych, z których większość znajduje się w zarządzie lasów państwowych, umożliwiło przetrwanie gatunków zwierząt gdzie indziej wytępionych lub bliskich wytępienia. Dzisiaj w Europie Środkowej i Zachodniej do rzadkości należą tak wielkie i zwarte kompleksy leśne, jak nasze puszcze. Unikatem przyrodniczym jest oczywiście Puszcza Białowieska, las, który powstał bez udziału człowieka i w którym od tysięcy lat trwają naturalne procesy przyrodnicze. Ten ostatni skrawek niegdyś ogromnych europejskich puszcz przetrwał w Polsce za sprawą wielowiekowej ochrony.
Drzewa w puszczy wcale nie rosną gęsto, ale trudno po niej się poruszać, bo zaścielona jest tysiącami połamanych gałęzi i konarów, setkami przewróconych pni. Tutaj możemy zobaczyć, jak niegdyś wyglądała pierwotna Puszcza Środkowej Europy i obserwować, jak działa prawdziwy, niezmieniony i niepodporządkowany człowiekowi ekosystem. Tu możemy dowiedzieć się najwięcej o prawach rządzących przyrodą. Najważniejszym i kojarzonym z Puszczą Białowieską ssakiem jest żubr. To nasza duma i jeden z symboli Polski na świecie. Wyjątkowa jest historia przetrwania tego gatunku. Dzikość i siła nie uchroniły żubra przed pasją łowiecką człowieka. Na początku XX wieku istniały tylko dwie naturalne populacje: w Puszczy Białowieskiej i na Kaukazie. Pierwsza wojna światowa i jej konsekwencje przyniosły tym zwierzętom zagładę, a ostatni żubr białowieski został zabity w 1919 roku. Prawie 90 lat temu los tego gatunku zależał dosłownie od kilkudziesięciu osobników. Dzięki niezwykłemu poświęceniu Polaków i Niemców, założycieli Międzynarodowego Towarzystwa Ochrony Żubra, gatunek ten przetrwał. Stowarzyszenie rozpoczęło hodowlę restytucyjną opartą o żubry ocalałe w ogrodach zoologicznych i prywatnych zwierzyńcach. Udało się. Dzisiaj w całej Polsce mamy z górą 1200 osobników. To jest prawie 28% całej światowej populacji, z czego około 1000 żubrów żyje na terenach zarządzanych przez lasy państwowe. Bardzo rzadki w Polsce dzięcioł trójpalczasty, ze względu na bazę pokarmową, jak i miejsce gniazdowania, wymaga starych i obumierających świerków. Podstawowym składnikiem jego pożywienia są bowiem owady żyjące pod korą takich drzew. W polskiej części Puszczy Białowieskiej występuje jedna z największych populacji tego dzięcioła w naszym kraju. Dzięcioł trójpalczasty jest jedynym przedstawicielem tej grupy ptaków, który ma czapeczkę żółtą, a nie czerwoną.
Lęgowiska muchołówki białoszyjej ograniczają się do dużych kompleksów wilgotnych, starych lasów liściastych i mieszanych. W Polsce zwarty areał lęgowy obejmuje południową część kraju, ale dość liczna jej populacja występuje także w Puszczy Białowieskiej, gdzie znajduje odpowiednie do lęgów dziuple. Powierzchnia polskich lasów wciąż rośnie, a to stwarza coraz lepsze warunki bytowania dla wielu gatunków dużych ssaków, w tym także wilków. Należą one do zwierząt bardzo czułych na wszelkie zmiany w środowisku życia, dlatego w naszym kraju żyją w rozległych puszczach i najbardziej niedostępnych lasach, głównie na wschód od Wisły. Niezbyt liczne i rozproszone wilcze watachy zasiedlają obecnie lasy w zachodniej i centralnej części kraju. Niewątpliwie na zwiększenie populacji wilka w Polsce wpłynęło objęcie go w 1998 roku ścisłą ochroną. Dzisiaj przypadkowe spotkania z tym dużym ssakiem nie należą już do takiej rzadkości jak jeszcze kilkanaście lat temu. Wiosna w Bieszczadach. Rzewny śpiew rudzika jest zapowiedzią jej nadejścia. W gałęziach świerków wtóruje mu zniczek. Po mysi króliku to nasz najmniejszy ptak. Jego śpiew jest mocny, wysoki i świdrujący. Łatwo przebija się przez gęstwinę świerkowego lasu, oznajmiając innym samcom, że ten rewir już jest zajęty. W kwietniu w Bieszczadach zakwita żywiec gruczołowaty. Jest on subendemitem karpackim, co oznacza, że poza Karpatami, jego głównym obszarem występowania, rośnie nielicznie i tylko w jego bliskim sąsiedztwie. Żywiec gruczołowaty jest typowym geofitem, a więc byliną, której pączki zimują w ziemi, dzięki czemu jego kwitnienie może odbywać się przed rozwojem liści na drzewach. Tutaj, w bieszczadzkich lasach bukowych, tworzy przepiękne, intensywnie fioletowe kobierce. W tym samym czasie kwitną inne wczesnowiosenne rośliny runa. Delikatna rutewka orlikolistna Cebulica dwulistna osiągająca w Polsce północną granicę zasięgu. Czy, podobnie jak żywiec gruczołowaty, rosnąca łanowo śnieżyca wiosenna. Wszystkie te rośliny podlegają ścisłej ochronie gatunkowej. W Polsce tylko w Bieszczadach nad Sanem możemy spotkać niezmierną rzadkość świata gadów. Tutaj bowiem żyje nasz jedyny nadrzewny wąż, wąż Eskulapa, znany m.in. z tego, że jest mistrzem wysokościowych wspinaczek. Wąż Eskulapa jest dusicielem. Odżywiając się gryzoniami i jaszczurkami, zabija je splotami silnie umięśnionego ciała. Inną osobliwością występującą tylko w Bieszczadach jest czarna odmiana zaskrońca zwyczajnego. Wczesną wiosną, tuż przed świtem, na otwartych przestrzeniach łąk i torfowisk zbierają się cietrzewie. Jeszcze ich nie widać, a już słychać bulgoczące i syczące tony. Toki samców są gromadne i odbywają się na ziemi lub drzewach. Koguty wówczas rozkładają wachlarzowato ogon, opuszczają skrzydła, wyciągają poziomo szyję i stroszą pióra. Co jakiś czas w tej postawie podskakują, podfruwają lub wzlatują. W ferworze walki czasem dochodzi do wzajemnego darcia piór. W Polsce cietrzew jest skrajnie nielicznym ptakiem lęgowym, choć do końca XIX wieku był u nas jeszcze dość pospolity. Występuje wyspowo w północno-wschodnich regionach kraju, również w strefie lasów iglastych, a w górach na nielicznych terenach podmokłych, jak na przykład na Hali Izerskiej w Karkonoszach. Dzika, ukwiecona łąka, kipiąca obfitością kształtów, mozaiką barw i głosami natury, robi na nas niesamowite wrażenie, raduje zmysły i poprawia nastrój.
Pośród świeżej zieleni delikatnych traw przepięknie kwitną rośliny o różnobarwnych kwiatach, tworząc łany układające się w efektowne mozaiki. W zależności od uwilgotnienia podłoża na majowych łąkach kwitną kukliki, rdesty, ostrożenie, mieczyki, storczyki, kosaćce syberyjskie. Owocują puchatymi główkami wełnianki. Każda roślina ma tu swoje miejsce. Łąka, podobnie jak las, tworzy uporządkowane piętra, a jej powierzchnia jest całkowicie wykorzystana wszędzie tam, gdzie dochodzi choć trochę światła. Taki porządek tworzył się tysiące lat. Kwitnienie roślin łąkowych jest rozłożone w czasie. Dzięki temu od wiosny do jesieni wabią one barwami, pyłkiem i słodyczą nektaru niezliczone rzesze owadów. Najbardziej rzucają się w oczy pysznie ubarwione motyle przelatujące z jednych kwiatów na drugie. Zaopatrzone w długie, spiralnie skręcone trąbki sięgają po życiodajny nektar, ukryty często dość głęboko w kielichach kwiatowych. Obfitujące w nektar kwiaty przyciągają jednego z naszych najpiękniejszych motyli, pazia żeglarza, zwanego również żeglarkiem. Rozpiętość jego skrzydeł sięga nawet 8 centymetrów. Żeglarek potrafi długo szybować ponad łąkami bez poruszania skrzydłami. Stąd też wzięła się jego nazwa. Na porozrzucanych stanowiskach w różnych częściach naszego kraju, zwłaszcza tam, gdzie są starodrzewia i stare aleje dębowe, żyje nasz najokazalszy, bo osiągający ponad 8 centymetrów długości chrząszcz, jelonek rogacz. Znakiem rozpoznawczym samca są imponujące, przerośnięte żuwaczki. To właśnie dzięki tym charakterystycznym żuwaczkom, przypominającym poroże jelenia, owad ten zyskał swą nazwę gatunkową. Tak ogromne żuwaczki potrzebne są samcowi do walki o samicę. To, czy jakąś zdobędzie, zależy od ich rozmiaru i jego siły. Kiedy dwa samce spotkają się na swojej ścieżce, minimalny dotyk między nimi sprawia, że ogromne żuwaczki zaciskają się i zaczyna się wtedy widowiskowa walka.
W Polsce rójka jelonków odbywa się w czerwcu. Wówczas można je spotkać na pniach starych dębów, gdzie ze zranionych miejsc spijają sok, który jest głównym pożywieniem osobników dorosłych. Sok jest także przysmakiem innych owadów. Jednak najwięcej można tu spotkać motyli z rodziny rusałkowatych. Na ciepłych i nagrzanych, piaszczystych ugorach i śródleśnych polanach można często usłyszeć głośne granie samców świerszczy polnych. Dorosłe osobniki w maju i czerwcu w wierzchnich warstwach ziemi wykopują płytkie norki, do których charakterystycznym śpiewem zwabiają samiczki. Te niewielkie owady o walcowatym ciele i dużej głowie zaopatrzonej w mocny aparat gryzący cechują się wyjątkową terytorialnością. Ich głośna gra to również informacja dla rywali, że teren wokół norki jest zajęty. Gdy jednak inny samiec pogwałci nienaruszalność rewiru, dochodzi wówczas do zaciętej walki, która zwykle kończy się ucieczką rywala, a czasem silnym okaleczeniem lub nawet śmiercią. W południowo-zachodniej części Pojezierza Lubuskiego dominują bory sosnowe, pokrywając niemal bez reszty całą jego przestrzeń. To Puszcza Rzepińska. Lesistość tego obszaru zawsze była duża, a w ostatnim półwieczu jeszcze się zwiększyła. Tak rozległe połacie borów sosnowych są wielkim wytwórcą świeżego powietrza nasyconego aromatycznymi olejkami, tworząc przy tym wspaniały mikroklimat oraz środowisko życia dla wielu roślin i zwierząt. Krajobraz borowy urozmaicają nieliczne drzewostany dębowe i bukowe. Tutaj, na powalonych pniach starych drzew, pozostawionych w lesie aż do ich pełnego rozkładu, można natknąć się na innego naszego oryginalnego chrząszcza, próchnożernego rochatyńca nosorożca.
Puszcza Rzepińska jest też wyjątkowa pod innym względem. Od z górą 200 już lat odbywa się tutaj największe w Europie rykowisko. Co roku, każdego września, jelenie w ogromnych ilościach gromadzą się na skrytych wśród rozległych borów łąkach dobrosłowskich, które na ten krótki okres stają się areną dla tego wyjątkowego jesiennego misterium. Rykowisko z Puszczy Rzepińskiej niczym magnes przyciąga rzesze nie tylko myśliwych, ale przede wszystkim pragnących przeżyć niesamowitą przygodę miłośników przyrody. Przyrodnicze wartości dolin rzecznych Polski jako środowiska życia ptaków, ryb, bezkręgowców i unikatowych gatunków roślin są bezcenną wartością utraconą bezpowrotnie w innych krajach europejskich. Na niżu Europy nawet nieduże rzeki o czystej wodzie, płynące w naturalnych dolinach z całym ich biologicznym bogactwem, stały się rzadkością. Drawa jest jedną z takich rzek. W jej krystalicznie czystych, zimnych i dobrze natlenionych wodach żyją takie gatunki ryb i innych organizmów, które gdzie indziej nie przetrwałyby. Rzeka płynie krętym korytem pośród wysokopiennych lasów mieszanych, opadających często stromymi skarpami nad jej brzeg. Czasem korony ogromnych buków zamykają ją w tunelu kolorowych liści. Tu i ówdzie powalone pnie burzą jej bystry nurt i tworzą ciche zakątki, z których często korzystają zwierzęta.
W środkowym odcinku rzeka przepływa przez obszar czynnego poligonu wojskowego, gdzie swoją ostoję od pewnego czasu mają żubry. Sprowadzone na te tereny w 1980 roku z Białowieży, zwierzęta znakomicie przystosowały się do tutejszych polno-leśnych warunków. Biebrzańskie bagna. Ten niezwykły krajobraz, egzotyczny na tle europejskich pejzaży, to jeden z najcenniejszych klejnotów polskiej przyrody. Jest to jedyny i ostatni tak duży obszar trudno dostępnych, naturalnych torfowisk w Europie. Królem Biebrzy jest łoś, nasz największy ssak jeleniowaty. A trzeba podkreślić, że podczas II wojny światowej został on prawie doszczętnie wytępiony w Polsce i tylko niewielka populacja przetrwała w jego głównej ostoi, bagnach biebrzańskich. Dzięki kilkukrotnie podejmowanym działaniom ochronnym łoś jest obecnie gatunkiem pospolitym w północno-wschodniej Polsce. Bagna biebrzańskie są jednym z najważniejszych obszarów w Europie, chroniących faunę związaną ze środowiskiem wodno-błotnym, które znikają z naszego kontynentu w szybkim tempie. Dlatego nie sposób tutaj nie wspomnieć o wodniczce. Ten niewielki ptak znalazł w Polsce swoją główną ostoję. Aktualnie liczebność wodniczki wynosi ponad 3000 śpiewających samców, a na samej Biebrzy około 2,5 tysiąca, co stanowi 25% światowej populacji lęgowej, będąc jednocześnie największym skupiskiem tego ptaka w całej Unii Europejskiej. Większość obszarów chronionych w ramach europejskiej sieci Natura 2000 powstała w Polsce na terenach leśnych. Zajmują one ponad 2,8 miliona hektarów gruntów będących w zarządzie lasów państwowych, a to oznacza, że między innymi na leśnikach spoczywa odpowiedzialność za stan siedlisk i populacji gatunków chronionych w ramach tejże sieci. Dzika przyroda jest wartością niewymierną, jest pięknem samym w sobie, które przejawia się w ruchu, harmonii barw i kształtów, w bogactwie świata roślin i zwierząt.
Przyroda to przyjemność przeżywania z nią zmysłowego kontaktu, to budzenie estetycznych i emocjonalnych wzruszeń. To w końcu różnorodność form i odrębności regionalnych, które czynią nasz świat tak interesującym. Warto o tym pamiętać, bo to właśnie dzika, nienaruszona przyroda staje się na Ziemi dobrem coraz rzadszym, a więc coraz cenniejszym. Obcowanie z przyrodą pozwala przeżyć coś nieznanego i wypełnić zakątki ludzkiej duszy.